Hej, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Okiem KaaT'a. Tym razem mam dla Was pojazd lekki, czyli RU-251. Pojazd, który mechanikę ma dosyć zróżnicowaną w porównaniu do innych lightów. Pierwsza rzecz, czyli penetracja. Pojazd ten posiada największą penetrację spośród wszystkich lightów w World of Tanks, czyli 190 penetracji i 240 średnio obrażeń. I słuchajcie, kolega jedzie w takie standardowe na początku miejsce, czyli środek mapy, gdzie może wyspotować największą ilość pojazdów, gdzie może złapać te pojazdy właśnie na tak zwanym dojeździe, tak jak w tym momencie ten FV, ale nie udaje się uniknąć obrażeń. W tym momencie STRV oddaje celny strzał w kierunku RU, który pancerza w zasadzie nie posiada, jak to na lighta przystało. Pancerz tutaj nie odgrywa najważniejszej roli, tylko mobilność, którą ten pojazd ma naprawdę bardzo, bardzo dobrą. 80 km do takiej prędkości potrafi się rozpędzić RU. Chciałbym dokończyć jeszcze moją myśl odnośnie penetracji. Jeżeli przełączylibyśmy, tak jak w tym momencie kolega gra pociskami premium, pocisk ten penetracji ma 250 i również zadaje 240 obrażeń, a pocisk odłamkowo burzący, co ciekawe, ma aż 102 penetracji i zadaje średnio 320 obrażeń. Warto dodać, że na początku bitwy, że tutaj taka niecodzienna sytuacja, kiedy po stronie kolegi, czyli bohatera bitwy Smile, sojusznicy zaczęli się między sobą strzelać. Skutkiem tego było zniszczenie na początku Grill 15, następnie FV 4005 i w ostateczności Conquerora, czyli można powiedzieć, że trzy pojazdy na początku bitwy przestały brać udział, przestały walczyć o to, aby wygrać w tej bitwie, a w tym momencie złapany Karnwagen, którego kolega oczywiście ostrzeliwuje w dolną płytę, która jest najsłabszym pancerzem tego pojazdu. Swoją drogą na temat Karnwagena był ostatni odcinek, gdzie mogliście się dowiedzieć, że jest to pojazd naprawdę niesamowicie wszechstronny, ale zostawmy Karnwagena, w tym momencie wyjeżdża E3, która szczęśliwie tak naprawdę trafiona przez kolegę. Tutaj można było zobaczyć, że ten Batchat prawie że nie ściągnął tej pestki na siebie i w tym momencie dobicie jest zniszczony kolejny pojazd. Czas ładowania tego pojazdu to jest niespełna 6 sekund. Oczywiście tutaj kolega, jak widzicie, wozi sporo pocisków premium, do tego racje bojowe, które zwiększają o 10% umiejętności atuty załogi. Może świadczyć, że albo kolega po prostu zapomniał na randoma wstawić standardowe swoje oprzyrządowanie, tylko jest to czołg przygotowany pod bitwy klanowe, a być może kolega traktuje ten czołg w żargonie World of Tanks, mówiąc For fun, czyli czołg dla zabawy, który w ten czas maksujemy maksymalnie, aby <laughs> trochę takie zapętlone, ale maksujemy po to, aby osiągnąć jak największą przyjemność z gry danym pojazdem. Tutaj ponownie FV w tym samym miejscu wyjeżdża co E3, tam jeszcze widać było kolejnego FV, a w tym momencie kolega wyjeżdża na ISA 7 i zaczyna po prostu salwę w jego kierunku oddawać. I tutaj już 206 punktów życia zostało temu pojazdowi, w tym momencie strzał w tył wieży i dobicie tego pojazdu. STB-1, który jest dosyć niebezpieczny w tym momencie, ponieważ tutaj ten Batchat jest na wykończeniu, a pojazd ten posiada mimo wszystko sporo życia i zadaje spore obrażenia, jak widzicie, a kolega ma niespełna 450 obrażeń kurczę, zapętliłem się już sam. I teraz zobaczcie, bardzo niebezpiecznie kolega musi uciekać. Przeskakuje tą góreczkę, jeszcze oddaje szczęśliwie strzał w jego kierunku. Batchat 25, który jakimś cudem uwagę przykuł STBK, pozwala na to, że kolega nie jest teraz celem STBK i może z powrotem wyjechać i oddać jeszcze jeden kolejny strzał w jego kierunku. Także widzicie tutaj bardzo dynamiczna gra mimo wszystko. I zwróćcie uwagę, że te pojazdy przeciwnika chyba jechały środkiem, chyba jechały tym, można powiedzieć, dołem, jeśli spojrzeć na minimapę. I tam skupiły swoje siły, a kolega tutaj pojedyncze tak naprawdę pojazdy miał okazję ostrzelać. W tym momencie FV zniszczony, tutaj jedzie TVP, który niestety w tym momencie nie udało się go trafić, ale tutaj już bezproblemowo za 272 punkty obrażeń oberwał. Kolega ma 4 zniszczone pojazdy i ponad 5000 teraz obrażeń. W tym momencie STRV wyjeżdżający, również szczęśliwie trafiony ten pojazd. Następnie FV4005, który ponownie zostaje trafiony przez kolegę. Jak widzicie, szybkostrzelność tego pojazdu bardzo dobra, bardzo dobry atut. A swoją drogą opuszczanie działa tego pojazdu wynosi 10 stopni depresji. Co prawda jest ono zróżnicowane, ponieważ tylko na boku tego pojazdu w obrębie pewnych widełek te 10 stopni występuje. Natomiast z przodu tej depresji jest 6, a z tyłu mamy do czynienia z elewacją, która wynosi 1 stopień do góry. Także pojazd wymagający pewnej wiedzy, wymagający ogrania. Kolega widać, że tutaj wyjeżdżając na pojazdy przeciwnika stosuje metodę wyjeżdżania z kosem, co umożliwia mu wykorzystanie tej depresji maksymalnie. W tym momencie FV ostrzeliwany przez kolegę, jest ostatnia artyleria, a pojazdów przeciwnika w tym momencie zostało 4. I kolejny TVP, który w zasadzie jest na dobicie chyba. Czy kolega trafi ten pojazd? Tak jest, udało się trafić i zostały 3 artylerie. Słuchajcie, zanim przejdziemy do artylerii, ja was zaproszę na przerwę.
Dobra, moi drodzy, witam Was po przerwie. Zostały trzy artylerie, jak wcześniej mówiłem. W tym momencie Conqueror GC zostaje zniszczony i kolega samotnie tutaj próbuje gdzieś zajechać te dwie ostatnie artylerie. Oczywiście trzeba się ruszać, trzeba markować, trzeba skręcać prawo, lewo, aby zminimalizować ryzyko trafienia artylerią przeciwnika. I to kolega czyni, udaje się w kierunku swojej bazy i prawdopodobnie będzie starał się linią K, czyli wydmami, podążać w kierunku właśnie artylerii przeciwnika. Zobaczymy, czy gdzieś tutaj czasami nie uda się spotkać już jednej z nich. 7000 przeszło obrażeń po stronie Lighta, to jest niesamowity wynik. Jak wiecie, lighty są przystosowane do tego, aby spotować drużynie pojazdy nieprzyjaciela, a w tym momencie ten pojazd pełni rolę zadającego obrażenia. No tutaj niestety nieszczęśliwie nietrafiony strzał w tego Batchata, kolejny nietrafiony gdzieś poleciał w ziemię, ale odległość jest spora i w tym momencie udaje się zniszczyć ten pojazd. Kolega cały czas strzelał z podstawowych już pocisków, co prawda tylko 3 pociski zostały. Tutaj było widać strzał z artylerii przeciwnika, na szczęście nietrafiony. Przypominam, jeżeli gdzieś pocisk artyleryjski spadłby nawet w dosyć sporej odległości od kolegi, to 49 HP wyparowałoby w ciągu ułamku sekundy i kolega przestałby już grać w tej bitwie, a tak mamy przyjemność jeszcze patrzeć na to, co kolega prezentuje. W tym momencie 8 zniszczonych pojazdów i prawie 8000 zadanych obrażeń. Tak jak mówiłem, lighty nie są przystosowane do tego, aby zadawać ogromne ilości obrażeń, tylko do tego, aby właśnie być takimi oczami swojej drużyny, aby wyświecać czołgi przeciwnika i powodować to, że oni mogą zadawać obrażenia. Tutaj te role trochę się odwróciły. Tu próba wjechania chyba na tą górkę, ale niestety z niepowodzeniem. No i trzeba po prostu dalej jechać, szukać artylerii. I zobaczymy, gdzie ta artyleria przeciwnika będzie. Czy uda się ją zniszczyć, bo to jest najważniejsze, czy uda się wygrać bitwę, czy osiągnąć najbardziej priorytetowy cel w bitwie. Sprawdźmy to. Tutaj kolega tak naprawdę asekuracyjnie troszeczkę jeździ. Stara się nie wyjechać artylerii na szpic i nie zostać ściągniętym przez właśnie ten ogromny splash. Dziesiątotierowe artylerie mają spory splash, który swoimi odłamkami razi bardzo duże powierzchnie mapy. No i sprawdźmy, czy ta artyleria gdzieś tutaj się wyspotuje. Często tu w tym dole po lewej stronie można było widać artylerię, tym razem jest inaczej, jej tam nie ma. I tutaj jest wyświecony obiekt 261. Kolega ma tylko dwa pociski, przypomnę, tu jest pocisk goldowy. W tym momencie jest strzał i ostatni pocisk, słuchajcie, czy będzie medal Fadlina, czy będzie wygrana bitwa. Tak jest, udało się. To jest po prostu 9. zniszczony pojazd.
A my zerknijmy na statystyki, które są, słuchajcie, oszałamiające. No czegoś takiego dawno, dawno temu nie widziałem. Zobaczcie, 6 epickich medali, do tego tutaj jeszcze 3 dodatkowe i 3 tak zwane śmieciowe, jak ja to mówię. No i słuchajcie, pierwszy medal Tamada Yoshio, który jest przyznawany czołgowi lekkiemu w momencie, kiedy zniszczymy 3 artylerie przeciwnika o minimum 2 tiery wyżej od naszego pojazdu. Medal Radleya Waltersa za minimum 8 zniszczonych pojazdów. Następnie medal Fadina, czyli ostatnim pociskiem musimy zniszczyć pojazd przeciwnika i dzięki temu wygrać bitwę. Pascucci, czyli medal za, ogólnie mówiąc, zniszczenie 3 artylerii. Następnie medal Orlika, który jest przyznawany za zniszczenie 3 lub większej ilości czołgów przez czołg lekki i warunek taki, że te czołgi muszą być o minimum 2 tiery wyższe od pojazdu, który prowadzimy. Medal Kołobanowa to jest oczywiście medal za 5 zniszczonych pojazdów, gdzie my zostajemy sami na końcu i niszczymy minimum 5 pojazdów przeciwnika. No i oczywiście snajper, duży kaliber i specjalista. Zobaczcie, kolega naprawdę sporo, sporo pojazdów ostrzelał. I tutaj najważniejsza chyba rzecz, 8288 zadanych obrażeń, 9 zniszczonych pojazdów i 2544 podstawowego doświadczenia. To jest liczba oszałamiająca, jeśli chodzi o ilość podstawowego doświadczenia, łącznie 11 medali. No słuchajcie, dużo nie brakowało, aby tego pula osiągnąć, czyli zniszczyć 10. pojazd przeciwnika. No i szczegółowo 41 oddanych strzałów i zobaczcie, wszystkie strzały, które były celne, czyli w tym przypadku 37 zadało obrażenia przeciwnikowi. Z ponad 300 metrów kolega zadał aż 5106 obrażeń. No niestety konta premium kolega nie posiadał, także tutaj stracił 127 kredytów, co oczywiście może być tu błędne, jak to w ostatniej powtórce było. Jeżeli zliczyliśmy białą wartość i czerwoną, wtedy wychodziły inne wartości niż tutaj pokazane w tej bitwie, ale to może być jakiś tam błąd wynikający po prostu z mechaniki dodawania powtórek do tego programu. Nie będziemy w to wnikać. Słuchajcie, bitwa bardzo ciekawa, bardzo piękna. Ja oczywiście gratuluję tutaj bohaterowi tak wspaniałej, epickiej bitwy. No i wam, moi drodzy, również życzę podobnych bitew. Jeżeli takowa by się trafiła, to przysyłajcie do mnie. Pozdrawiam was serdecznie, to wszystko na dziś. Trzymajcie się, hej.